W tym zadaniu należy policzyć wartości funkcji trygonometrycznych kąta alfa umieszczonego w układzie współrzędnych w tak zwanym położeniu standardowym. Wiemy dodatkowo, że na końcowym ramieniu tego kąta znajduje się punkt P o współrzędnych dwanaście, pięć. Odczytajmy od razu z tego punktu współrzędną x i zapiszmy ją oraz współrzędną y. Położenie standardowe to takie położenie kąta w układzie współrzędnych, w którym ramię początkowe tego kąta pokrywa się z dodatnią półosią x, natomiast ramię końcowe przechodzi przez zadany punkt P. Załóżmy, że punkt P wyskoczy nam tutaj. I to jest właśnie ten kąt alfa. Kąt alfa w położeniu standardowym. Te rysunki, które tutaj widzisz i wzory znajdziesz w tablicach maturalnych. One są bardzo ważne, nie musimy ich zapamiętywać, mamy z czego skorzystać, ale w rozwiązaniu skorzystamy właśnie z tych trzech wzorów i tutaj jeszcze jeden sobie dołożymy samodzielnie oraz tutaj jest jeszcze bardzo ważny wzór. To może od niego zacznijmy. R to jest odległość tego punktu od tego punktu. Tutaj mamy właśnie tą odległość, od, długość odcinka O P, tak moglibyśmy powiedzieć. No i policzmy to tutaj. R to się równa, zapiszmy wzór. Pierwiastek kwadratowy z x kwadrat dodać y kwadrat, to się równa, podstawiamy liczby. X to jest dwanaście, y to pięć, dwanaście kwadrat to sto czterdzieści cztery, pięć kwadrat to dwadzieścia pięć i pod pierwiastkiem otrzymujemy sto sześćdziesiąt dziewięć, po opuszczeniu pierwiastka to jest trzynaście. Mamy R. Teraz, żeby wyznaczyć funkcję sinus, wystarczy, że do wzoru y przez R podstawimy odpowiednie liczby. Y to jest współrzędna y punktu, przez, które, przez który przechodzi ramię końcowe kąta. Czyli tutaj wpisujemy piątkę, natomiast w miejsce literki R wstawiamy trzynaście. I to jest wartość, wartość sinusa tego kąta. Następnie określmy kosinus kąta alfa. Ze wzoru to jest x do r, czyli dwanaście do trzynastu. I gotowe, kolejna wartość policzona. Teraz policzmy tangens kąta alfa. Wzór to y do x.
Podstawiamy współrzędne i gotowe, pięć dwunastych. No i kotangens kąta alfa. Zapamiętaj, że to jest odwrotność tangensa. Czyli jeżeli tangens był równy pięć dwunastych, to kotangens jest równy dwanaście piątych. Tutaj jeszcze możemy dopisać sobie wzór x do y, czyli dwanaście piątych. I już. Pierwszy przykład zrobiony. Zapraszam do kolejnego rozwiązania. Za chwilkę odcinek bonusowy i robimy zadanie do końca. Pa, pa!